Hello babies! Witam was już w moim nowym mieszkaniu. Oh my god, I'm so excited. Oczywiście zaraz cofniemy się w czasie do momentu, w którym się tutaj wprowadzam i trochę ogarniam sobie to mieszkanie. Mega dawno nie robiłam takiego oficjalnego przywitania, a mam w ogóle wrażenie, że ja zapominam o czymś takim. Ja zawsze mam wrażenie, że oglądają mnie te same osoby. A przecież nie do końca tak jest, więc hello, my name is Jasmina, welcome back to my channel. Słuchajcie, przyszła przed chwilą do mnie paczka z Cosibelli i przysięgam wam, że ostatnio chciałam sobie kupić ten podkład z Tirtir. On był kiedyś mega viralowy na TikToku. Chciałam go sobie przetestować. Co prawda ja mam zrobiony makijaż, ale ja nie mam na sobie podkładu w ogóle, więc myślę, że możemy go sobie tutaj po prostu przetestować. Zobaczcie, jak to wygląda. I przyszedł do mnie też ten olejek z Tirtir, więc zaraz sobie to wszystko przetestujemy. Wiecie, czego się tylko boję? Że, że ten podkład może być w złym odcieniu, ale zobaczcie, jakie to jest fajne. Tak mi się to podoba. I do tego się dostaje właśnie taki tap-tap. Gąbeczka jest inna od tej, którą się jakby maluje na co dzień. Ma taki, taką inną konsystencję, jakby była gęstsza. Mogę, słuchajcie. Błagam, żeby ten kolor był dobry, błagam, naprawdę. Czuję się, jakbym otwierała jajko niespodziankę, dosłownie. Okej, ale jajca. Ej, ten kolor nie jest zły wcale taki. Ej, omega, guys. Ej, przesada, w ogóle mega to jest przyjemne. Zobaczcie, jak to wygląda. Ale zarąbiste to jest. Czy wy widzicie to krycie w ogóle? A wiecie, co jest najlepsze? Ten podkład jest mega delikatny. Ale się jaram. Lubię takie rzeczy. Przede wszystkim to wygląda tak zajebiście. Tak mi się to podoba. LOL! To chyba mój nowy ulubiony produkt. To wygląda tak super. Jezu, i mega mi się podoba, że przy tym się nie brudzi rąk. Ej, zobaczcie, jak to się super w ogóle blenduje. To jest niesamowite. Ej, uwielbiam ten produkt. Mega sztos. W ogóle zobaczcie to krycie. Fajnie. Bardzo fajny produkt. Mega polecam. Ja, ja mam odcień dwadzieścia cztery N Latte i bałam się, że on będzie zły i że będzie zbyt żółty, ale widzę teraz, że wcale nie jest tak źle. Ej, ja, ja, <laughs> ja jestem w szoku. Dawno jakiś produkt nie zrobił dla mnie takiego wrażenia. Ale ten olejek też fajny. Ej, w ogóle ja uwielbiam, jak olejki mają taki większy aplikator. To jest takie przyjemne na ustach. Cosibella, I love you. Naprawdę. Dobra. Ale wracając, robimy sobie taki mały wstęp, no bo po prostu nie nagrałam wstępu z dnia mojej przeprowadzki, więc zaraz sobie do tego przejdziemy i cofniemy się właśnie w czasie. I tak, ale chciałam was serdecznie powitać na moim kanale. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteś. Bardzo ci za to dziękuję. Nie zapomnij dać łapki w górę, zasubskrybować kanału, skomentować ten film i yeah, zaczynam, zaczynam nowy rozdział w życiu. Znowu, co prawda, ale oh my god, guys, mega się cieszę. Mega się cieszę, że w ogóle mi się udało to wszystko zorganizować. Cieszę się, że mm, jestem taką osobą dynamiczną w cudzysłowie, że jeżeli pojawia się jakaś taka szansa, pojawia się, wiecie, możliwość zmiany na lepsze, to jestem w stanie to wszystko zorganizować i bardzo szybko działam w takich sytuacjach i ostatnio sobie zdałam z tego sprawę. I mówię to dumnie, bo mało, mało sobie mówię takich dobrych rzeczy o sobie. Właśnie ostatnio ktoś mi to powiedział i, i rzeczywiście się z tym zgadzam, że jestem osobą, która jest bardzo taka flexible, jeśli chodzi o takie zmiany i jestem dosyć dynamiczna w tym, że nie przerażają mnie te zmiany, tylko jak widzę jakąś szansę, to po prostu I'm going for it. I znowu wróciłam do Warszawy, ale cieszę się, jestem jakby... Mam wrażenie, że jestem trochę na takim innym etapie życia mentalnie niż nawet te trzy miesiące temu. Kto tutaj jest ze mną dłużej, ten no wie po prostu, że potrzebowałam tej przerwy od tego miasta i, i dobrze mi zrobiła ta przerwa. Ogólnie ostatnio mam taki czas, że zostawiłam pewne rzeczy za sobą i, i cieszę się, czuję się taka fresh. Przy okazji mogę się odnieść do mojego ostatniego odcinka podcastowego, um, więc jakby zostawiłam za sobą też po prostu relację, która mi gdzieś tam trochę, która po prostu mi szkodziła i jakby cieszę się, że cieszę się, że po prostu podjęłam tę decyzję, że jestem tutaj, I'm going for it i jakby yeah, that's it. Dlatego chciałam zrobić taki mały wstęp i tak po prostu się przywitać i, i zrobić taki mały catching up. Także pamiętajcie też, żeby właśnie zauważać te fajne cechy u siebie i po prostu nie zapominajmy się właśnie komplementować, bo mi osobiście to przychodzi bardzo ciężko, a, a czuję się dobrze z tym, że właśnie powiedziałam to na głos i jakoś tak czuję się bardziej powerful dzisiaj. Więc, więc tak, dziękuję, że tu jesteś i zapraszam na vlogaska. Mm. Ja coś czuję, że będą pytania o ten kubek. Ten kubek jest z Tigera, słuchajcie. Bardzo go lubię, jest prześliczny. Dziękuję, że tu jesteś i zapraszam na vlogaska. Love you, love you, love you! Good morning, bitches! Welcome to my life! Dzisiaj e, zaczynamy w takim niestandardowym wydaniu, a mianowicie w moim aucie. To, co tutaj za mną widzicie, to materac, książki, takie basic shit, które potrzebuję w mieszkaniu. I słuchajcie, Boże, mam taki zły dzień, mam ogólnie bardzo złe dwa dni i czekam, żeby ruszyć już do Warszawy, ponieważ dzisiaj się przeprowadzam. Jeszcze nie tak, wiecie, oficjalnie, bo jeszcze nie oddam tamtego mieszkania, ale już znoszę, znoszę rzeczy do tego i, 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 i muszę być teraz w Warszawie na trzy lub cztery dni, więc po prostu wykorzystuję, wykorzystuję to już, że, że mam to lokum, że będę tam już dzisiaj nocować e, razem ze mną, więc mega fun. Słuchajcie, pierwszy raz w życiu mi się zdarzyło coś takiego, że wpłatomat zjadł mi pieniądze i trochę się nastresowałam, bo to były właśnie pieniądze na to mieszkanie. A wiecie, no, <laughs> nie mam jakiegoś dostępu do środków pieniężnych. Jestem szczęśliwa, że w ogóle byłam na tyle gdzieś mądra, że po pierwsze wzięłam kwitek po wpłaceniu tych pieniędzy, a po drugie, że zostawiłam sobie część gotówki tak Na wszelki wypadek. I dzięki temu, że zostawiłam tą część gotówki na wszelki wypadek, to mam jak opłacić to mieszkanie. Ale realnie, gdybym nie zostawiła tych pieniędzy i bym to wszystko wpłaciła i to wszystko by mi się z-, i to wszystko by mi zjadł ten bankomat, wpłatomat, no to dosłownie nie wiem, co miałabym zrobić. Nie wiem, <laughs> musiałabym chyba zatańczyć temu panu e, w tym mieszkaniu. No żartuję, no po prostu bym nie mogła wynająć mieszkania. O Boże, dobra, ale ja muszę się nastroić, muszę włączyć sobie muzykę i wdech, wydech, Jasmina. Włączam mapę i jedziemy do Warszawy. Przeprowadzam się dzisiaj wieczorem też, e, słuchajcie, mam Wigilię Local Heroes, więc fajnie, bo rozluźnię się trochę. Najgorsze jest to, że wiecie, wykonałam tą reklamację i słyszę, no tam do trzech tygodni to powinno się ogarnąć. Do trzech tygodni? Przepraszam, przepraszam, słucham? I don't know, that's, that's fucked, that's fucked up, actually, that's fucked up. O Boże. Godzina czternasta dwadzieścia jeden. Kurwa. Masz.
Dzień dobry. Coś podać?
Chyba tak, będzie łatwiej. O!
Mam godzinę do wyjścia. Jestem spocona. Pozdro. Pozdro sześćset. W bankomacie, że idealnie w dniu przeprowadzki dostałam wiadomość, no ogólnie to winda nie działa. Odpoczynek. Dobra, kochani, blisko jesteśmy.
Wynajem. Ja mam dosyć.
Object in the universe.
Blah, blah, blah. Proper name, place name, backstory stuff.
Piece of resistance is the special.
Mhm.
I'm so pretty. I like
Odwoływania tych spotkań, no.
Takie ramki?
No ale kalendarz jest teoretycznie po to, żeby na nim pisać, no to...
Chociaż fakt, nie? A!
O! <laughs> Pokaż ile jest.
Ojku! Ale mam timing dobry, co? Mówię przed chwilą do, do mi, że kurde, ja nie mam żadnego papieru w mieszkaniu i muszę iść do Żabki.
No i chuj.
I, i czy zdążę?
Chuj wam nie strzelił. Patrz, zostały się pieniądze.
Akurat się zamknęła. Czy to jest voucher Boro?
Na co niby?
A nie, na pizzę.
Ja chciałam być fancy i musiałam wziąć po prostu torebkę na zmianę, więc stwierdziłam, że wezmę ją w torebce z Witkacza.
Ale wiesz co, szczerze, ja czas...
No, na zakupach.
przyznaję się, czasem też tak robię, ale... I dawno cię nie widziałam w tych butach.
Że na przykład patrz.
Ej, pamiętam, wiesz, że jak jeszcze się nie znałyśmy, jeszcze się nie znałyśmy, ale zaczęłyśmy się poznawać przez social media i ty mi się totalnie kojarzyłaś z tym, bo ty mi się wyświetliłaś jako pie- pierwszy raz ever na TikToku to w tych butach.
Kiedyś mnie widziałeś? No. W tych butach. O, no widzisz. To jest...
Dear girl. Hello guys. Jest godzina po dziesiątej, chyba bliżej jedenastej. Byłam na zakupach. Przez ostatnie te trzy miesiące właśnie uwielbiałam bardzo to swoje mieszkanie, ale brakowało mi czegoś takiego, że no nie czułam się jak w domu przez te ciągłe dojazdy, wyjazdy. I ja po prostu cały czas byłam w ruchu. Rzadko kiedy robiłam sobie w ogóle jakieś zakupy spożywcze. Przez pewien moment już nawet byłam na cateringu. W ogóle jak ja wyglądam, I'm so sorry. I no ten catering mnie po prostu trzymał przy życiu. Ale strasznie mi tak jakoś, nie wiem, brakowało mi tej takiej rutyny, że jakby jestem u siebie w domu i ja mogę, ja mam czas na to, żeby sobie ugotować, zrobić sobie zakupy, że nie muszę jeść cały czas takiego take out. I po prostu, słuchajcie, tak się cieszę. No, okej, ale robię wam haul. Kupiłam hummus z burakiem. Do hummusu kupiłam takie mini marcheweczki, łosoś, awokado, sok marchewkowy, uwielbiam sok marchewkowy ogólnie, pomidor. Te chleby w Biedronce były jakieś takie napompowane, takie mm-mm. I był jeden taki z ziarnami, który wzięłam go na testa. W ogóle jestem raczej team chleb niż bułka. Polędwica sopocka. Chusteczki nawilżone. Musli. Dwa jogurty bez laktozy. Mm, stałam przy herbatach. Powiem wam, że ja zawsze ufam starszym paniom, jeśli chodzi o dobór herbat. No uwielbiam czarną herbatę, uwielbiam. Przed tymi herbatami i starsza pani wybierała sobie tą Dilmah sypaną. Zapytałam ją właśnie, jaką najlepiej sobie wziąć czarną herbatę i powiedziała, że tą. Więc wzięłam, damy na testa. Kupiłam sobie gotowe pierogi z kapustą i grzybami i citron. Robimy unboxing prezentu od Local Heroes. Już jedną rzecz odpakowałam. Jest nie idealnie do nowego mieszkanka. Mm, vouchery na pizzę. Mega slay. Poleci polecajka. Słuchajcie, ja akurat nie używam tych produktów, ale moja siostra jest mega fanką właśnie Yope. Yope? Yope? I don't know. Ostatnio też dała mi takie produkty z taką żółtą etykietą i jest mega zadowolona, więc to poleci do niej pod choinkę. Jeszcze mam serum. Oh my god. How cute. Zajebiście. Dobra, mm, ale chcę się ogarnąć, bo mam półtorej godziny do wyjścia, więc muszę, muszę się umyć, chcę ułożyć włosy na boki i, i żeby być taka ready na, na dzisiejszy cały dzień. O trzynastej widzę się z taką studentką, która chciałaby ze mną przeprowadzić wywiad na temat tego, co robię w internecie. To w ogóle strasznie to jest miłe i kochane. Dla mnie osobiście jest to ogromny komplement, że ktoś jakby wybiera mnie jako osobę Dzięki której chcę zaliczyć studia, no nie? Jakby chciałabym, żeby nam to zajęło tak do godzinki i wtedy zdążyłabym jeszcze podjechać do Ikei. siedemnastą lecę na event Squid Games. Na początku będziemy oglądać przedpremierowo pierwszy odcinek nowego sezonu, a później nas gdzieś wywożą na jakąś rozgrywkę, więc <laughs> mega się jaram. Uważam, że zajebisty pomysł. Ja się w ogóle nie mogę obudzić. Wyglądam, jakbym wczoraj piła. Jestem jakaś opuchnięta. A nie piłam. Mm. W każdym razie that's all! Yeah, więc zapraszam was na spędzenie dzisiaj ze mną dnia. Swag. Lol, w ogóle dopiero zauważyłam, jak mi urosły włosy. Ej, ja nie wiem, w jakim ja świecie żyję. Jest godzina trzynasta osiem i ja byłam pewna, że jestem umówiona na ten wywiad na godzinę trzynastą. I tak kurczę, nie odpisywała mi ta Natalka. I ja mówię, kurde, sprawdzę, czy na pewno jestem umówiona na tą trzynastą. Okazało się, że jestem umówiona na czternastą trzydzieści. Skąd to się wzięło w mojej głowie? Nie wiem, ale at least I have my coffee. Może dlatego, że nie piłam jeszcze kawy. I don't know, ale mega odklejka ogólnie. Więc jedziemy teraz do Ikei, a przełożyłam ten wywiad na jakąś piętnastą z minutami. Idziemy po dywan. That's actually all I need. Fajnie jakbym kupiła po prostu jakieś takie, wiecie, dywan, jakieś takie małe pierdółki. Let's get it.
Piętro pierwsze.
Ej, pomyślałam, że takie świeczki na parapet. Mega vibik. Jakbym znalazła jakąś podstawkę fajną. Nie chciałabym wydać pieniędzy na tkaninę, która będzie mi przepuszczać światło, więc wybiorę chyba tego Tibasta i on jest w cenie dwieście dwadzieścia cztery za dwie sztuki. Jej! I got it! Zaryzykowałam, wzięłam większy dywan, znacznie większy, bo średnica ma dwa metry, ale jest okrągły, a mi zależało na tym, żeby mieć okrągły dywan, a nie prostokątny. Ja lubię mieć zaokrąglone rzeczy w mieszkaniu. Mam też zasłony, mam świeczki i mam kubki, więc tak szczerze mówiąc to jest wszystko, czego potrzebowałam. Jeśli chodzi o jakieś takie mniejsze pierdółki, jak na przykład szafka obok łóżka czy coś, to nie jest czas na wydawanie takich pieniędzy. Na razie się wstrzymuję z takimi wydatkami. Lecę teraz na wywiad, a później lecę na event, więc... A! Typowa sytuacja? Jest ten sunshine.
dwudziesta druga trzydzieści, I'm back. Eventy influencerskie strasznie mnie wprawiają w taki taki overthinking, ale taki... Na przykład dzisiaj ten event, który był, wiecie, no zajebista sprawa, super, mega się cieszę, mega wdzięczna i sam jakby zamysł po prostu eventu, było wszystko cud miód malina i właśnie jest tak fajny event i ja po prostu na przykład idąc sama na takie wydarzenie czuję się tak strasznie zagubiona i mam dwadzieścia trzy lata i ludzie z tego środowiska raczej są w podobnym wieku i jak wszyscy przychodzą na przykład w grupkach swoich znajomych, no to, no to są w grupce swoich znajomych i jakby zawsze jesteś tą gdzieś tam tą trzecią osobą, na którą za bardzo w ogóle się nie zwraca uwagi i to jest jakby... Się nie wiem, czy to jest normalne, no tak z reguły to działa i no z reguły jestem właśnie tą osobą, która jakby e, przyjdzie sama i, i gdzieś tam się próbuje dołączyć do ludzi i tak jakby średnio, średnio to wychodzi i I don't know. Na przykład to wydarzenie było super, ale ale no realnie po prostu nie czułam się tam dobrze. Zawsze miałam jakiś problem z tym. Nie wiem w sumie czemu tak jest. I dlatego też tak bardzo w sumie doceniam moje znajomości takie przyjacielskie, które mam od no już po prostu dłuższego czasu, bo to jest taki totalnie mój safe space i są takie osoby nie do zastąpienia. Ale to też trwało tak naprawdę parę lat, aż ja się też jakby tak zbliżyłam z moimi przyjaciółkami. I zawsze jakoś tak mnie to bad tripuje i czuję się jak taki po prostu alien okropny, że to jest takie dziwne, bo jestem jakby w tym środowisku, no bo działam w social mediach, ale totalnie, totalnie nie czuję się jakoś dobrze w tym środowisku i to jest takie dziwne, bo wiadomo, są osoby po prostu, które bardzo lubię. I właśnie to jest takie mega dziwne uczucie, bo to jest zawsze zbiorowisko ludzi, którzy się niby znają, ale tak at the end of the day nikt się nie zna. Oprócz właśnie takich grupek dobrych znajomych, którzy też działają razem w social mediach i to jest zupełnie w ogóle inny, no inna sprawa, jakby ja nie, ja nie mam takiego case'u i, i jakby cieszę się, że szczerze mówiąc mieszkałam w tej Łodzi przez te trzy miesiące, żeby sobie poukładać trochę rzeczy w głowie, bo jakiś czas temu miałam tak, że strasznie się źle czułam i strasznie się ryłam na tych eventach. I tak oczywiście nie jest na każdym evencie, bo na spokojniejszy event, który wymaga po prostu rozmowy przy stole z ludźmi i jest zupełnie inaczej i jakby wtedy się z reguły bawię cudownie. Super, jak jeszcze są moi znajomi. To jest taki bardziej mój vibe. Wiecie, co zrobimy? Posprzątamy mieszkanie, rozłożymy dywan. Pozdro!
Real Ones na pewno pamiętają. Jestem największą fanką nori. Kocham po prostu. Mam swoje ulubione takie o smaku wasabi. Nie pamiętam firmy, ale totalny goat po prostu. I ostatnio je kupowałam też w jakimś azjatyckim sklepie, ale tam są z reguły droższe. Mam teraz takie. One... Tak, są takie najzwyklejsze seaweed. Mam nadzieję, że są chociaż solone. Mm. This shit bussin'. Poruszamy się jak króle i to chyba widać. Jakie to jest dobre. Mm.